Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku Gadżetowa. Chcę Wam też bardzo podziękować za to, że wzięliście udział w konkursie, który niedawno organizowałam właśnie z okazji 10. odcinka Gadżetowa. Było naprawdę bardzo dużo prac, było ich ponad 400, więc naprawdę dużo. I jestem niesamowicie pod wrażeniem, że tyle osób chciało stworzyć dla mnie coś artystycznie, coś ładnego, więc dziękuję. I z tego też powodu przez pewien czas nie było po prostu Gadżetowa, gdyż musiałam wszystko posegregować, posprzątać. Nadal w moim pokoju jest jedna wielka góra prac, które muszę pochować, prace, które muszę nagrodzić, wysłać im nagrody, więc potrzebowałam na to troszkę więcej czasu. Tym bardziej, że akurat zbliża się koniec roku, ja potrzebowałam trochę więcej czasu, by napisać sprawdziany, jakoś wyciągnąć moje oceny do góry, ponieważ, tak jak wiecie, bardzo dużo czasu poświęcam na to, żebyście mieli filmy, dużo filmów w miesiącu. Ale już jest wszystko ok, w porządku i możemy zabrać się z powrotem za robienie Wam Gadżetowa, więc od teraz ruszamy normalnie z formułą, czyli 2 odcinki w miesiącu. Mam nadzieję, że Wam się nadal to spodoba. A dzisiaj przychodzę do Was też z bardzo fajnym odcinkiem. Jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu, to tutaj będzie do niego adnotacja i tam Was też serdecznie zapraszam, ponieważ było to już jakiś czas temu. Pamiętajcie oczywiście, że wszystkie linki są podane w opisie oraz nazwy tych rzeczy, jeśli bylibyście nimi zainteresowani. Za to dzisiaj mamy odcinek, uwaga, torebkowy z fajnymi gadżetami, które możecie schować do swoich torebek, więc zaczynamy! Na samym początku zaczniemy od rzeczy, którą pewnie większość zna, a w której ja jestem niesamowicie zakochana. A mowa tutaj o bryloczkach z futerkiem. Są modne już od jakiegoś czasu, ale może ktoś z Was jeszcze nie skusił się, by przyczepić go do swojej torebki. Są dostępne w naprawdę wielu kolorach oraz w większości sieciówek. Moim zdaniem dodadzą uroku zarówno mniejszym, jak i większym torebkom, dlatego też noszę je przy każdej. Ale równie dobrze możemy przyczepić puszek do kluczy czy też kosmetyczki. Świetny gadżet dla pań, które uwielbiają futerka. Ocena to 5 na 5. Najmniejszym gadżetem w tym odcinku będzie mini wieszaczek do powieszenia naszej torebki, który możemy mieć zawsze przy sobie. Czy tylko ja nienawidzę kłaść torebki na podłodze? Oto malutki i podręczny mechanizm, dzięki któremu już nigdy nas to nie spotka. Całość wykonana jest z metalu, od spodu mamy materiał antypoślizgowy, by wieszak nie spadł. Za to od góry mamy ozdobę, którą możemy wybrać wedle uznania. Wystarczy odłączyć część konstrukcji od magnesu, odpowiednio go ustawić, następnie zamocować go do stołu i gotowe. Jeśli ktoś z Was jeszcze nie posiada czegoś takiego, to polecam zakupić, bo cena jest naprawdę niewielka. Oceniam go na 5 na 5.
Wraz ze zbliżającym się latem przyszła pora na zmianę perfum z ciężkich i mocnych na słodkie i świeże. Dlatego mam dla Was kilka fajnych propozycji, które będą praktyczne, by nosić je właśnie w torebkach. Mam podwójne flakoniki od Caroliny Herrery, słodki zapach od Bruno Banani i świeży zapach od Hilfigera. Każdy z nich ma w sobie coś wyjątkowego i idealnie pasuje na wakacje. Małe pojemności na pewno nie będą ciążyć w Waszych torebkach, dlatego pozostawiam Wam w opisie do nich linki w sklepie perfumeria.pl, gdzie dostaniecie je na pewno w dobrych cenach. Ocena to 5 na 5. Skoro jesteśmy przy perfumach, to opowiem Wam co nieco o fajnym gadżecie, który jest z nimi powiązany. Mowa tutaj o atomizerze. Jeśli macie swoje ulubione perfumy, które nie do końca chcecie nosić ze sobą lub też macie je w dużej pojemności, to dzięki tej małej fiolce możecie je mieć w torebce. Nie ma w tym nic trudnego, ponieważ wystarczy zdjąć skuwkę od sprayu naszych perfum, przyłożyć do nich koniec atomizera i wciskać go tak, jakbyśmy mieli normalnie korzystać z perfum. Płyn nabiera się do fiolki i możemy się cieszyć pięknym zapachem naszych ulubionych perfum zawsze i wszędzie. Dodam jeszcze, że nic nie ma prawa tym otworem wypłynąć, dlatego też nie ma się czym martwić. Ja jestem z niego naprawdę zadowolona oraz z faktu, że moja torebka jest o wiele lżejsza. Jeśli ktoś nosi ze sobą dużo rzeczy i liczy się dla niego każdy gram mniej, to jest to idealny gadżet dla niego. Ocena to 5 na 5. Robi się coraz większy upał i większość z nas zaczyna nosić ze sobą napoje. Dlatego fajnie zaopatrzyć się w kubek czy też termos. Niestety mam dla Was złe wieści, gdyż zamówiłam świetną butelkę idealną na lato, jednak nie dotarła ona do mnie na czas, chociaż miała na to aż 1,5 tygodnia. Z tego też powodu zapraszam Was na mojego snapa i Instagrama, gdzie na pewno Wam ją pokażę, gdy już do mnie dotrze. Ale dotarł do mnie termos, który jest naprawdę niewielki i możemy go zabrać ze sobą wszędzie. Do tego w jakim on jest cudnym kolorze. Pamiętajcie, by dużo pić, a termos przyda Wam się na chłodne wieczory, o ile takie będą. Ocena to 4 na 5. Ostatnią i moją ulubioną rzeczą z całego tego gadżetowa jest powerbank. Ale to nie byle jaki powerbank. Jest on w kształcie napoju ze Starbucksa. Powiem Wam, że jestem niesamowicie zaskoczona jakością tego produktu, tym bardziej, że jest on zagraniczny. Do wyboru były 3 kolory: zielony, żółty i różowy. I tak musiałam wybrać różowy. Całość jest świetnie wykonana. Mamy bitą śmietanę, słomkę, a nawet oznaczenia na kubku. Powerbank ma 6000 mAh, czyli całkiem dużo. W zestawie nie mamy niestety kabla do ładowania iPhone'a, dlatego mam swój. Mogę jeszcze dodać, że w czasie ładowania zapala się niebieska dioda LED. To tyle! Jestem mega zadowolona z tego zakupu i myślę, że Wam też przypadnie do gustu. Ocena to 5 na 5.
Okej, tak więc to wszystko, co przygotowałam dla Was na ten oto film. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, żebym wiedziała, że Wam się podoba i że chcecie kolejne odcinki. Przypominam, że wszystkie linki są podane na dole, jeśli jesteście zainteresowani rzeczami, lub też są podane po prostu nazwy tych produktów. Zapraszam Was na wszystkie portale społecznościowe typu Facebook, Instagram, Snapchat i wszystko inne, co jest podane w opisie. Tym bardziej, że rzeczy, których dzisiaj nie pokazałam, będę Wam wstawiała na Instagrama, więc to też będzie bardzo ciekawe. Pamiętajcie, by subskrybować kanał, ponieważ tworzymy nadal naszą jedną wielką rodzinkę. No i to tyle, tak więc widzimy się w kolejnych odcinkach i pa pa!